Cześć! Tu znowu ja, pani Zuzia. Zapraszam Was do wspólnej zabawy. Tym razem będziemy muzykować i kodować, a właściwie kodować i muzykować jedno i drugi razem. Spróbujmy najpierw wyklaskać taki rytm. Najpierw ja i za chwilę powtórzymy razem. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Super. Możemy teraz razem? Gotowi? Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Świetnie Wam poszło. I zaraz spróbujemy z muzyką. Bo w zależności od tego, jaki instrument będzie grał ten rytm, my będziemy wykonywać takie ćwiczenie. No to zaczynamy! Umawiamy się, że kiedy ten rytm będzie grany na kastanietach, to będziemy go wyklaskiwać. Kiedy będzie grany na bębenku, będziemy podskakiwać. Kiedy będzie grany na tamburynie, będziemy tupać i klaskać do rytmu. Najpierw kastaniety, czyli klaszczemy. Teraz słychać bębenek. Podskakujemy rytmicznie. A teraz słychać tamburyn. Tupiemy naprzemiennie i klaszczemy jednocześnie do rytmu. Świetnie, jestem ciekawa, który z tych rytmów i który z tych instrumentów okazał się dla Was największym wyzwaniem. Choć myślę, że jesteście tak sprytni, że poradziliście sobie z tym zadaniem świetnie. Pamiętajcie, że żeby te zabawy miały faktycznie efekt dla naszego rozwoju, warto je często powtarzać. Ta zabawa niesamowicie ćwiczy Naszą motorykę, refleks, spostrzegawczość, a te wszystkie komponenty są niezwykle ważne w nauce matematyki, czytania, pisania, a także w całym rozwoju. Dlatego do dzieła. Za chwilę spróbujemy zrobić tę zabawę jako muzogram, czyli siedząc i wykonując i tak naprawdę śledząc odpowiednie znaki na kartce. A teraz wspólnie spróbujemy zrobić tę zabawę na muzogramie. Ja narysowałam taki, bo tak mi się skojarzyło. Jednak pamiętajcie, że sami możecie zastanowić się, jakiej figury na przykład geometrycznej użyjecie do tego, żeby zakodować ten rytm. No to spróbujmy razem.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
No to teraz z muzyką. Najpierw kastaniety, czyli klaszczemy. Teraz słychać bębenek. Podskakujemy rytmicznie. A teraz słychać tamburyn. Tupiemy naprzemiennie i klaszczemy jednocześnie do rytmu. Dziękuję Wam za wspólną zabawę. Do zobaczenia wkrótce.